Zaczynamy przedstawienie. Będzie głośno i wesoło. Zaśpiewamy, zatańczymy. Kolorowo i baśniowo. Wszystkich gości już witamy. Dobrze, że jesteście z nami. Do zaczynamy. Wystąpimy dziś przed wami. A gdy wszystkie zabrzmią dźwięki, kiedy skończą się już rymy, miną tańce i piosenki, przedstawienie zakończymy. Wtedy ręce przygotujcie, gromkie brawa niech się wzniosą. My aktorzy i tancerze, i publiczność o to proszą.
Namalujmy swojej babci jej sweterek, no i kapcie. Trzeba uczcić babci święto, więc laurkę zróbmy wielką. Namalujmy swojej babci jej sweterek, no i kapcie. Trzeba uczcić babci święto, więc laurkę zróbmy wielką.
Nie, nie babcie, namalujmy bukiet wielki, zaśpiewamy też piosenki. Każdy, gdy o babci powie, swój kwiatuszek namaluje. Moja babcia pięknie Robi ciasto z pomarańczy. Uśmiechnięta jest radosna, jak pachnąca wczesna wiosna. Moja za to lubi śpiewać, nie da się przy babci ziewać. Lubię duet z nią ułożyć i piosenki piękne tworzyć.
Pięknie to opowiadacie, artystyczne babcie macie. Moja babcia woli kuchnię, zawsze pachnie u niej cudnie.
Jakie danie popisowe babcia zawsze ma gotowe.
Oj, nie tylko jedno danie, zawsze coś innego dostanę. I pierogi lubi lepić, i na pizzę znajdzie przepis.
Spójrzcie na moje misia, bo dostałam misia dzisiaj. Babcia mi go sama szyła, żebym bardzo się cieszyła.
Ślicznie szyje babcia twoja, wiecie co potrafi moja?
Nie, nie wiemy, powiedz zaraz.
Piękne bajki opowiada o rycerzach, zamkach, smokach, księżnych, co zamknięte w lochach.
Moja babcia to sportsmenka, umięśniona babci ręka. Co dzień biega na siłownię, lecz nie zapomina o mnie. Bardzo równa babcia mamy, dziś o wszystkich pamiętamy. Każda babcia wyjątkowa, tak kochana, wesoła.
Moja babcia wyjątkowa, wcale siwych włosów nie ma. Jeździ ze mną na rowerze, pod prysznicem głośno śpiewa. Moja babcia co dzień rano swój sportowy strój ubiera. Ma na sobie adidasy, bo na rower się wybiera. Michałową babcię mam, siatkówkę często gram. Zanim duet z babcią tworzę, ona Zawsze mi pomoże. Wesołową babcię mam. W siatkówkę często gram. Znany duet z babcią tworzę. Ona zawsze mi pomoże. O nim często opowiadam. Moja babcia wyjątkowa. Telewizor dla niej trudny, lecz uwielbia podróżować. Wszystko mogę jej powiedzieć. Babcia zawsze mnie wysłucha. Dziś życzenia najpiękniejsze. Cicho szepnę jej do ucha. Wesołową babcię mam. W siatkówkę często gram. Znany duet z babcią tworzę. Ona zawsze mi pomoże. Wesołową babcię mam. W siatkówkę często gram. Znany duet z babcią tworzę. Ona zawsze mi pomoże. Ona zawsze mi pomoże.
Tyle słów o babci padło, kto życzenia z wyjątką.
Jemu bukiet też zrobimy, a na koniec zatańczymy.
Dziadek ma przyjaciół wielu, zawsze z nimi na fotelu. Długie prowadzi rozmowy, w końcu ma telefon nowy.
On piłkarzom kibicuje, gol trzy jeden wykrzykuje. Lubię mecze z nim oglądać i rozgrywkom się przyglądać.
Serial też ma ulubiony, zawsze na nim jest skupiony, a gdy przyśnie sobie
A mój dziadek książki czyta, bibliotekę wciąż odwiedza, zawsze o nowości pyta i muzea lubi zwiedzać.
Melomanem jest mój dziadek, ma gramofon, płyty stare, lubi słuchać Beethovena, Wieniawskiego i Chopina. Kogo? Kim był ten Beethoven? Wielkim on kompozytorem, Telewizorem.
A mój dziadek ma gitarę, na niej gra melodie stare, zna wesołe pioseneczki, zawsze śpiewa dla cioteczki.
Zaproś kiedyś dziadka do nas, niechaj zagra dla przedszkola. My z nim głośno zaśpiewamy, też piosenki piękne znamy.
Dziadek często majsterkuje, naprawi, gdy coś się zepsuje. Ma wiertarkę, kilka wkrętów, młotek, siedem śrubokrętów.
Tak mój dziadek też to lubi, czasem coś w warsztacie gubi. Potem chodzi, patrzy, szuka, a jak znajdzie, znowu stuka. Zaśpiewajmy dziś dla dziadka, to jest święto, to jest gadka. Potem będą też życzenia, byś się dziadku na mnie zmieniał.
W całym domu słychać hałas. Babcia oszaleje zaraz. Dziadek upa z tego ma, ta wojenka co dzień trwa. Garaż dziś na klucz zamknięty, tam wiertarki, śrubokręty. Dziadek nas nie wpuści tam, majsterkować lubi sam. Dziadek praca ciągle trwa, babcia ręce załamuje, a w garażu śnieg. Słychać tuk, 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 młotek znowu wróg, a wiertarka nie chce działać, co za pech. Czasem drzwi są uchylone, mogę spojrzeć choć na moment. Ileż on zapału ma, a przy pracy radio gra. Chociaż babcie boli głowa, tak naprawdę jest wesoła. Wierzy w dziadka niezły fart, on po prostu ma swój Świat. Dziadek warsztat ma, praca ciągle trwa, babcia ręce załamuje, a w garażu śmiech. Słychać puk, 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 młotek znowu w ruch, a wiertarka nie chce działać, co za pech. Dziadek warsztat ma, praca ciągle trwa, babcia ręce załamuje, a w garażu śpiech. Słychać stuk, puk, puk, młotek znowu w ruch, a wiertarka nie chce działać, co za pech. Słychać stuk, puk, puk, młotek znowu w ruch, a wiertarka nie chce działać, co za pech.
Kochana babciu, kochana babciu, kochany dziadku, trudno mi dzisiaj to wszystko powiedzieć, lecz jak wiele dla mnie znaczycie, musicie wiedzieć. Lubię, że babcia obiad gotuje. Ona wie dobrze, co mi smakuje. Zawsze szarlotką pachnie jej domu. Zjadam to twarkę, nie mówiąc nikomu. Kiedy przytulić się mogę do babci, czuję, że jest dobra, jest i troskliwa. Nawet gdy traci do mnie cierpliwość, nadal łagodna i zawsze miła.
Z dziadkiem odrabiam często zadania i mogę liczyć na niego. Dziadek jest silny, opanowany, on mnie ratuje z kłopotu każdego.
Czasem też wspólnie majstrujemy, dużo rozmawiamy, dużo się śmiejemy. Nigdy przy dziadku nudy nie będzie, muszę mu podziękować czym prędzej. Kochana babciu, kochany dziadku, każda z wami spędzona chwila to dla mnie zaszczyt, to dla mnie radość i cześć, żeby nigdy się nie zakończyła.
Piękne bukiety mamy dwa, babciu, dziadku, sto lat życie nam.
Tak wspaniałą babcię mam, kwiaty jej w prezencie dam. Dla niej nucę dziś piosenkę, pójdę z babcią w świat za rękę. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz. Wspaniałego dziadka mam, serce mu z papieru dam. To dla niego ta poleczka i wesoła pioseneczka. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz. Tak wspaniałych dziadków mam, im buziaki zaraz dam. Dzisiaj święto swoje mają, oni bardzo mnie kochają. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaskaj raz, to dla dziadka taniec nasz.